Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax i chciałbym was zaprosić na dzisiejszy stream z gry Path of Exile. Podciągnąłem dosyć mocno staty po wczorajszym streamie, tak więc na pewno będzie się przyjemniej oglądało. I druga sprawa, będziemy mieli giveawaya. I to nie byle jakiego, bo będą to klucze na Steam, chyba w liczbie dziewięciu, i będą to, uwaga, normalne, prawilne gry triple A. Tak więc, moi drodzy, nie ma mowy tutaj o paczce gier dziesięciu za dwa złote powtarzających się jakichś indyków, yy, które mają wartość na Steamie dziesięć groszy, ale normalne, pełne gry, może nie najnowsze, nie są to premiery, są to gry sprzed roku, sprzed dwóch, sprzed trzech lat, ale są to gry triple A z wysokimi ocenami na premierę. Troszeczkę na tą paczkę gier wydałem. Tak więc, moi drodzy, zapraszam was na tego streama. Będzie giveaway, będzie, będzie po prostu losowanie, nie będzie żadnych e, konkursów z tego robionych wielce. Losowanko za obecność, za wpisanie komend na czacie będziecie nagradzani. I ten stream e, powinien już zaliczyć się do tych, które ukończą moją drogę do partnerstwa na Twitchu. Tak więc od tej pory wybór jakości będzie zawsze. Jeśli was nie interesują te gry, wpadnijcie po prostu nabić frekwencję, a już więcej nikt nie będzie marudził, że się nie da zmienić um, jakości obrazu. Tak więc, moi drodzy, zapraszam, będziemy się dobrze bawić, jest Song Request, będą darmowe gry um, i bawimy się razem. To co? Napierdalamy?